Zwróć swój wzrok na Jezusa, jak wielki jest twarzy tej czar. Urok ziemskich spraw dziwnie zblednie wnet, w blasku Jego miłości bez miar. Zwróć swój wzrok na Jezusa, gdy staczasz ciemnością swój bój. On królestwo diabła zwyciężył już, w Nim światłości i mocy jest zdrój. Zwróć swój wzrok na Jezusa, gdy gniecie cię troska i krzyż. On ciężary zdejmie twe, ulży ci. Tylko wierz i do Niego się zbliż. Zwróć swój wzrok na Jezusa, gdy dotknie śmiertelna cię dłoń. Wtedy zabrzmi chwały tryumfu hymn, a ty pójdziesz szczęśliwy już doń. Wtedy zabrzmi chwały tryumfu hymn, a ty pójdziesz szczęśliwy już doń.